Jakie powinno być dobre oświetlenie? Powinno być jak ogry, czyli mieć warstwy. Nikt nic lepszego nie wymyślił. Ostatnia, czwarta warstwa po oświetleniu ogólnym, akcentującym i zadaniowym to warstwa oświetlenia dekoracyjnego. Ma ona dodać wnętrzu charakteru, smaczku i pazura. W tej roli sprawdzą się na przykład oprawy z ozdobnym kloszem albo takie dające ciekawe efekty świetlne na ścianie. Mogą być to też lodówki z trzonkiem E27 i ozdobną bańką wiszące gdzieś na tle ściany. Mogą być to też przyciągające wzrok widowiskowe lampy wiszące. Tylko uważaj z nimi na przykład nad stołem. Pamiętaj, że tam potrzebne jest przede wszystkim oświetlenie zadaniowe, a nie takie, które tylko wisi i ładnie wygląda. Stół to w ogóle szczególne miejsce, gdzie często wybieramy oprawy, które nigdy tam nie powinny zawisnąć. Albo są śliczne, ale dają mało światła, albo świecą w bok lub w górę zamiast na blat. Albo w oczy, to też częsta sprawa. W co drugiej knajpie tak jest. Bez sensu. A z oświetleniem jest jak z życiem. Cała zabawa polega na tym, żeby miało sens.